Panowie, przerywamy.
Comedy Central przedstawia
Kto chce się pośmiać?
teorię wielkiej zmiany czasu.
Zapraszam na zwiastun. Czekam z tym od kilku lat. 15 lat ciągłych kpin.
Nadszedł czas
Przygotuj się na 130 godzin przysmażania na wolnym ogniu.
na wielką zmianę.
Odpalę wehikuł i będziesz w pracy jeszcze wczoraj. Wow.
Teoria wielkiego podrywu zmienia godzinę emisji.
Ruszamy w przyszłość. Piątek o 5:00.
A także w poniedziałek, wtorek, środę i czwartek.
To będzie moje miejsce.
Teoria wielkiego podrywu. Od poniedziałku do piątku o 17 w Comedy Central.
Jak impreza? Super. Przyjaciele będą lada chwila.
Chyba się wyprowadza.
Przyjaciele znowu się przenoszą.
Już tu nie mieszkam. Kuzyn Emily mnie wyrzucił. Wyprowadzasz się.
Tym razem zamiast dźwigania mebli do nowego mieszkania, zmieniają godzinę emisji. Podglądaj ich od poniedziałku do piątku o 19:30.
99. 100.
Przyjaciele, od poniedziałku do piątku o 19:30 w Comedy Central.